Cześć! Ostatnio mówiłam Wam o tym, jak trudno jest podjąć decyzję i jak zdarza się, że utkniecie w tym procesie podejmowania tych decyzji na miesiące czy lata. Dlatego dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o, o kilku takich ważnych aspektach, które uwzględniając mogą Wam pomóc w poruszaniu się w, w tym obszarze podejmowania decyzji. I mam tutaj na myśli to, że kiedy jesteś w takiej trudnej sytuacji i kiedy nie umiesz podjąć decyzji, to może warto w tym czasie skupić się na stworzeniu takiej swojej sieci wsparcia, czyli nawiązać nowe relacje, wzmocnić te, które już masz, po to, by czuć się częścią całości i po to, by mieć takie poczucie, że i są osoby, które, na które możesz liczyć, które pomogą Ci, gdybyś tego potrzebował czy potrzebowała. Równie ważne jest też popracowanie nad takim poczuciem pewności siebie i wartości siebie, jako człowieka, jako kobiety, mężczyzny, więc tutaj pomocne bywa postawienie na psychoterapię i nie tylko jako formę leczenia, ale raczej jako formę rozwoju, a, a także na, popracuj nad takim wzmocnieniem sprawczości swojej, czyli takiego poczucia, że masz wpływ na rzeczywistość i że możesz ją kształtować. Myślę, że te trzy aspekty, jeżeli wzmocnisz w swoim życiu, to one będą taką, takimi filarami, które pomogą Ci podjąć decyzję o tym, co robić, czy kończyć relację, czy może inwestować w to, żeby ją naprawić, tak? Ale żeby nie tkwić w takiej sytuacji zawieszenia i wewnętrznego konfliktu, który, tak jak wspominałam wcześniej, mocno osłabia psychicznie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.